Plastik, butelka, inne śmieci. Palisz nimi, trujesz dzieci. Ołów, azot, groźny smog nie odstąpi cię na krok.
Tato, a skąd się bierze smog?
Bardzo dobre pytanie, synu. Widzisz? Wdowiakowa. Zobacz, jak rozrabia na podwórku.
To stąd ten cały smog?
No jak?
Dzień dobry, pani Helenko. Wygląda pani jak zwykle. Czarująco.
Widzę, że szlifuje pan nową sztuczkę, panie Alojzy. <laughs> No, ten samochód. Bardzo śmieszny.
Obawiam się, że nie rozumiem.
Boki zrywać, panie Alojzy. <laughs>
To nie jest żadna sztuczka, pani Helenko.
Nie?
Po prostu jeździmy jednym samochodem do pracy. Tak jest bardziej ekonomicznie i ekologicznie. <laughs> Przed panią nic się nie ukryje, pani Helenko. Oczywiście, że to jest sztuczka. Powiem więcej. Gwóźdź programu.
Wiedziałam! <laughs> A jak pan nazwie ten swój nowy trik, panie Alojzy?
Nazwę go Znikający Smog.
Chcesz się wreszcie pozbyć smogu, a korzystasz z samochodu? Nie jedź sam, lecz zabierz kogoś. Raz, że raźniej, dwa, że zdrowo. Raz, dwa, trzy. O powietrze zadbaj ty.
Te i inne sztuczki pomagające rozprawić się ze smogiem poznasz, zaglądając na w w w kropka powietrze mazowia kropka p l.